Witajcie w kolejnym odcinku z Bus Drivera. Tym razem przejedziemy się autobusem szkolnym. Po raz kolejny będziemy wozili dzieciaki, tyle że no po zupełnie innej trasie. Jedziemy! No, tutaj też myślę, że akurat jakoś wielce ten kurs długi nie będzie, chociaż no mam osiem stanków, no ale myślę, że dość szybko się uwiniemy. Teraz w ogóle startujemy z zupełnie innej bazy. Okej. Dobra, na szczęście kar nie dostałem. No, autobus szkolny, jak wygląda jak autobus szkolny, sobie taki żółciutki jest, no. Typowy autobus szkolny w Ameryce, co to dużo mówić. No chyba tak, trzeba. Znaczy chyba, no, my jeździmy po amerykańskich drogach raczej tak. Bo gdzie by indziej, nie? Każda klata się musi z reguły tam w Ameryce dziać. A jakby inaczej. Dobra, idziemy dalej. Sobie zatrzymamy sobie na czerwonym. Tylko, dobra, no, by mało brakowało, bym, kurde, na czerwonym przejechał i byśmy by dostali sporo punktów, bo chyba za przejechanie na czerwonym to się dostaje sto punktów kary. No, to jest dość poważna sprawa. Okej. No to wiadomo, no. Autobus się spóźniałem, więc do szkoły się trochę dzieciaki spóźnią, no ale co zrobić? Będę się tłumaczyli, że po prostu autobus przyjechał za późno i tyle. I się zacofa tak głupio. Dobra. No co, będę kontynuował temat z poprzedniego odcinka, rozmawiałem o Spider-Manie, więc będę kontynuował temat. No ogólnie mam naprawdę nadzieję, że tego Spider-Mana tam nie zepsują, bo no, trochę się boję, tak, że będą te gry psuć, bo naprawdę, no, było sobie Life is Strange i się Life is Strange zepsuło totalnie i naprawdę, no, te marki się psują, stają się coraz gorsze i mam nadzieję, że ten sam los nie czeka Spider-Mana, naprawdę liczę na to, że ta seria Sp- Spider-Mana to, no, będzie taka Spider-Manowa wersja y, Batman Arkham. O kurde, prawie zakryłem na czerwono. Ja pierdolę. Nie! Jezu, no mało teraz brakowało, abym przejechał na czerwonym. Na zasadzie w ostatniej chwili się zatrzymałem. Teraz naprawdę było blisko. No ale w każdym razie liczę naprawdę na to, że nie zepsują tego Spidermana. To będzie napra- naprawdę fajna, przyjemna gra. Liczę na pow- powrót Black Cat na pewno. Fajnie by było ją znowu zobaczyć. Liczę również na... Nie wiem, chociaż nie wiem, czy oni w ogóle wrócą. Tro- Trochę liczę na to, że nie wiem, mister Negative wróci. A mister Negative to mi trochę w sumie przypomina tego Harvey'ego Denta. Lubiłem go. Było mi go szkoda i w sumie to bym chciał, żeby się nawrócił.
Okej. Teraz sobie tutaj zjedziemy. No i mamy kolejny przystanek. W ogóle teraz jedziemy po trochę innych drogach, tutaj jeszcze nie byliśmy. Więc poznajemy kolejne zakamarki tego miasta. No ogólnie mapa jest dość spora. Ostatni etap w tej grze, ostatni etap, ostatni kurs będzie obejmował całą mapę, więc teraz wtedy to, to sobie dopiero pojedziemy i poznamy dokładnie tą całą lokację. I to jest spoko akurat, dobrze, że twórcy o tym pomyśleli w tej wersji. Okej, no na razie idzie dobrze. Naprawdę lepiej niż w słynnym dziewiątym odcinku, gdzie failowałem. Na razie póki to fail nie ma na szczęście i oby tak zostało. Jest to wiadomo, no faile oczywiście są ciekawsze, nie? Ale jednak lepiej bez faila to przejechać. Okej. Okay. Powinienem zamienić kierunkowskaz. No i mamy kolejny przystanek. Powoli już dojeżdżamy do końca. No to jest odcinek do, będzie do dziesięciu minut. Pewnie nawet krócej. osiem minut będzie. No to wiecie już, że jesteśmy spóźnieni o minutę. Dobra, czekamy na zielone. No ale wracając do tego Spidermana to... Ciekawe też jakoś rozwinia postać Petera jeszcze, co tam coś z nim wykombinują nowego. Zobaczymy. Co będzie się jednak tylko jego historia sprowadzała do ratowania innych. No i... A znowu Venom będzie tym głównym antagonistą, nie? To raczej pewne, ale ciekawe, kto tam jeszcze będzie. Mysterio? Słyszałem zaistnienia taki gostek jak Mysterio. Być może on się pojawi. No i to sam no pewnie się pojawi i pewnie będzie wkurwiająco, no ale przecież no ja będę chętnie będę wyjebał, nie? Po prostu tak za postać, no sorry, ale ta postać mnie wkurwia. Ja oczywiście rozumiem, że dla kogoś to może być postać wręcz no tam, yy, no ten tego, ważna, bo to w końcu jest dziewczyna tego Petera, ale ona mnie tak wkurwia swoim zachowaniem, swoją bez, no bezmyślnością, że naprawdę bym ją wyjebał z tej serii.
Jest tak głupia, no kolejna kurwa głupia dziennikarka pokroju Madison. Naprawdę. Black Cat lepsza. Black Cat zdecydowanie lepsza. Felicia jest fajna. No to, to jest ostatni odcinek, który dzisiaj na zapas nagrywam. No w sumie dobrze mieć to odcinek nagrany, bo przynajmniej no, gdyby była dłuższa przerwa, to jeszcze gdybym ja nie mógł, nie miał jak nagrywać, no, to będzie spokojnie to odcinek dostawać. Zaraz tam codziennie. Okej, znowu zjadł z górki, no akurat tej części mapy no nie przypadam za nią, bo tak trzeba kurde zjadać z tej góry i trzeba uważać, żeby czasem no nie, po, nie pojechać tak szybko. Okej. Skręcamy tutaj teraz w prawo. No i tutaj teraz będzie kolejny przystanek. No i powoli się już zbliżamy do bazy, gdzie ich tam zostawimy, te dzieciaki. Dobra, odcinek będzie trochę dłuższy jednak niż poprzedni, ale no tak, to dziesięć minut będzie. Ale w trzecim etapie będzie bardzo długa trasa. To mogę obiecać akurat. I w ogóle nauczyłem się wreszcie tym autobusem w taki sposób, żeby dostać te siedemdziesiąt punktów. Nareszcie chciałoby się teraz. No, to mam kolejną bazę, to jest tutaj czasami będziemy startować. Tutaj będzie taka... Oto będziemy startować w takim fajnym kursie w nocy, ale to dopiero trzeci etap będzie. Właściwie to finał trzeciego etapu. Jest to czasami tutaj będziemy jeździć w nocy. Fajnie, że tutaj twórcy pomyśleli o tym, żeby były jakieś też zmiany, jeśli chodzi o warunki pogodowe. Okej. Zielona. No i to chyba będzie najlepiej oceniony kurs. Teraz bardzo dużo punktów zdobyłem. I o to chodzi. Dobra, właściwie to niech sobie jednak będzie ten kierunkowskaz odpalony. Ale teraz będziemy za chwilę skręcać. No w sumie poza Spider-Manem to nie ma innych gier, które jakoś bardzo wyskakuje, ale mam nadzieję, że któraś z najnowszych pozycji mnie zaciekawi. Jeśli może zostanę fanem jakiejś nowej, fajnej serii gier, która się zapowiada. No ale co pokażę.
Na szczęście kolejnej części Life is Strange no jeszcze w tym roku nie będzie. Oni te części wypuszczają to trzy lata, więc no dopiero samo od roku będzie i pewnie to będzie jedno wielkie gówno. Jestem wręcz tego przekonany, że tak będzie, będzie to jedna gup-, wielka głupia gra, niestety. Niestety, bo tak to Square Enix. No to zobaczymy, no kto wie, no może Square Enix mnie pozytywnie zaskoczą dla odmiany. No ale wątpię w to. Dobra, udało się. No, najwięcej punktów zdobyliśmy w tym kursie właśnie, więc będzie najwyższa ocena raczej. Proszę bardzo. No, w następnym odcinku będziemy sobie kończyli. Drugi etap teraz pojedziemy autobusem, którym jeszcze do tej pory nie jechaliśmy, linia dwadzieścia jeden. No, tutaj już trochę może być dłuższy odcinek, zobaczymy. No, a tutaj ogólnie linia dwadzieścia jeden będzie takim, no, dość, no, innym krajobrazie, bo sobie tak w deszczu będziemy jechać wieczorem, więc będzie ciekawie. To będzie na tyle, na razie.